Cześć, tutaj Olczik sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj ponownie pokażę moją drugą paczuszkę My Little Pony. Przyjaźń to magia. Tu już sobie też nacięłam, tylko że to już trochę bardziej obcięłam. Więc tylko dziurka jest. <laughs> Tak, taka paczuszka jak była y, w tym pierwszym filmiku z otwieraniem paczuszek. O. dwadzieścia cztery do zebrania, Rainbow Flutter, chyba Flim i kucyk, kucyka, którego dostałam powyżej trzeciego roku życia. I tutaj jeszcze, że nie widzieliście, więc czas otworzyć. Dzisiaj zaczniemy. Instrukcja. Karta! Pięknie. Tak. I kucyk wypadł. O, tak wygląda. Ma na imię Apple Honey. O, tak. Znaczek to są trzy babeczki. Ma różowe oczy. Tak wygląda. I tutaj kucyki mają takie dziurki. Tutaj przy jednej nodze. Logo My Little Pony. O, nie wiem, czy widzicie, ale zygzaczek na pewno widzicie. Są numerki. Dziurka, numerki. Tak. Tak wygląda nasz kucyk. I ona, powiem wam, ma, ma dobre serce. <laughs> No, tutaj jest pokazana ona. Tak. Tutaj. No i kucyk. Tak wygląda. Tutaj są takie bardziej loki pokazane, tak jak widzicie. A tutaj na kucyku są takie jakby zawijasy. Tutaj, o, tu i tu. Jak Pinkie Pie, tylko taka przemalowana. Hmm. Tak. No i dzięki. Cześć, do następnego filmiku.